O kurwa.
Weź sobie kamzę, jak została.
<laughs> Bez kitu.
Kurwa, najgorzej.
Powali cię.
Ale chuj, nie, <laughs> mam kamizelkę, S.
<laughs>
<clears throat>
Wow, co jest?
Nie wiem.
Coś termit gdzieś się przepala. A nie.
No, górę.
A to idę po niego, idę po niego, bo on jest obok mnie. A co on tu sobie kurwa myśli, że będzie robił tak on napier?
Oka, weź mi daj go, weź daj mi.
Nie, spierdalaj, on jest mój.
Co on odpierdala?
No debil, hasła nie
Ale,
On
umie trafić.
ale weźcie go, ogarnijcie.
jest mój. No leży kurwa.
Ty, dron, dron, dron! Weź go rozjeb.
No. <laughs>
Już, już.
O, wypierdolił, obraziłeś go demon. A, spierdalaj.
Fuck, fucking troll. Hello, hello man. What's up, what's up?
<laughs>
<laughs> E, już weszli.
Już myślałem, że nie trafisz, kurwa, jej dzisiaj.
Pa, to było professional shooting, kurwa, skill. Pa. Ja jest wszystko w nią.
No. Nikt nie stał pod tym oknem. Nikt, kurwa.
A i co jest? Cały czas mi klika, kurwa.
To ci pika.
Cały czas mi, kurwa, coś klika na tym. I mi zmienia nauga, kurwa. Ej no kurwa! Co mi wzięło?
Nie.
No pierdolę, no czemu mi wzięło auga? Czemu mi coś, kurwa, cały czas klika? Miszka mi się rozjebała.
Ja pierdolę.
One H P, kurwa, one H P, one H P, one H P, one H P.
Się wjebał przez lasery. Walkiria. Kamerka. Uważaj, ceta! Żyje, żyje, żyje. Dwóch, wychodzą, wychodzą. Le Lesion i Ela.
Czekaj, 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 pizdę mam. Odsuń się.
Nie mogę.
W lewo troszeczkę. Jeszcze, dobra, jeszcze troszeczkę.
Dwóch jest.
O, widzisz.
Nice. I jeszcze Ela. Szybko, szybko, muszę trójkę wyjąć. Nice.
Dobra.
Na Walkirię, uwaga.
Wykrywam.
Zdjęta Walkiria. Kamerka w sensie. Wchodzę.
Kurwa. Ale Bułaka się podstawił.
Aha! Aha!
Ej, jest tutaj. Dwóch tu jest, dwóch u mnie na sajdzie.
Masz pełne, kurwa.
Walkiria na maksa z lewej i z prawej przy bombie jest Jager.
Dwójka. Dwójka, dwójka.
Walkiria, drzwi, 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 Walkiria! Idę. I tu, i tu, tutaj, tu, tu, tu.
Gdzie na sajdzie jest?
Gonię go. Nice.
Ejsik.
No ciekawe dzięki komu.
No, nawet kurwa sześciu.
<laughs>
<laughs> Bez kitu.
Dobra, demon. Pizda ogień.
Dalajcie.
W rotacji tam był.
Przebieg, przebieg jeden w kącie. W rogu, w rogu, po lewej twojej.
O, jest, leży, leży, leży. Plantuję. Skanują mnie przez łóżko. Zabił mnie, ale zaplantowałem. Ale się z Bluestersów. Na dole jest Vigil. Pod tobą.
Random nie wie, co się dzieje.
Demon pod tobą Vigil jest. Patrzy na pakę. Wysz wybiega na zewnątrz, na schody. Defuje. Vigil, uważaj, balkon. Nice.
O kurwa mać.
Ja pierdolę, nie wiem, co ja tam zrobiłem!
Ja też kurwa, nie wiem co się działo. Tu wyjdzie na plecy, to to. Tu flesze kurwa. Kujek pełno rozjebany cały B S w pizdu.
<laughs> Ja tam gościu wbiegam, bo myślałem, że defuję, a nagle stoję w tłumie trzech enemy, tak co jest?
Kurwa. Jest na okrągły cały czas. Zbiega.
Nie wychylaj, nie wychylaj już.
Dobra. Od drugiej strony biegnie.
Ja tu jestem.
Dobra, spinkuj tę kurwę.
Nie widzę nic przez tego smoka.
Nie wychylaj!
Dobra, S.
Dobra, spierdala, ona już spierdala.
Akurat rzuciłeś w momencie, kiedy wyszła.
Ale mu smoka rzucił!
Oj, no ale nie weszła, no.
Wanna fight? Dobra, jednak nie.
Chyba, chyba tak.
<laughs> Ale fight poleciał, chłopaki.
O.
A, yy, w polu głównym jeszcze jest kurwa klasy
O chuj, ty
Au.
zajebał.
go!
Au. Au.
Masz granaty, Iggy.
Plantuję.
Jakiś zaporowy zajebał.
Cztery naboje.
Dawaj granatem, granatem!
O, o.
<laughs> Ja pierdolę, nie wierzę, że kurwa zdążę przełączyć. <laughs> Zobacz to. Mówię, cztery naboje i cyk.
Cztery naboje. Jep. O, o.
Łazienka sypialnia.
Oj, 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 no jest.
<laughs> Iggy już go tam pali. Dawaj, tu full auto.
Wyje, wyje, mordy drze. Boli go. Ale jest ukończenie meczu. <laughs> Kurwa, Jezus, sledge.
Co to jest? Ups.
Nie, no nie wchodzi mi, nie wchodzi mi, aż na mnie. O ty kurwo, nie rób mi tego, nie rób mi tego, bo zginiesz.
A gdzie ta?
No i masz przejebane.
<laughs>
A co on jest, kurwa, Robocop?
Okej.
Czołgał się gdzieś.
Leży, leży, leży.
Kurwa, jaki rozpierdol.
Tam jestem na besie, idź po pakę chodź.
No
ty szmatu!
Gdzie była?
Nice team, nice.
Kurwa, to nasz.
Kurwa, to hamuj.
Ja pierdolę.
Ja jebie.
<laughs> Żeś mi tylko przeszło.
Pajak zraszuje.
Nie, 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 nie. Będę plantował, czekaj.
Ta, ta, ta. Kurwa ty.
Wypierdalaj.
Został ze mnie. Patrz jak poczekał, skurwysyn.
Jeszcze jeden na moim jest Ace.
Dzień
Dobry!
Ja pierdolę.
Patrz jak chilluje na pace, kurwa. <laughs> No patrz jak chillera, kurwa. Uważaj, demon, widzisz gdzie leży?
Ale dziwki jebane.
Dwie tam są dalej?
Tak. Tak. Kaylee została, kurwa.
Hej.
Kuchnia. Ela, Mira. Co ta era, kurwa?
<laughs> Jak się wkurwia.
No nie, już
Coś tam z lewej? Nie ma.
Jest, z prawej, z prawej, z prawej! Akurat jak zdjąłem pistolet. Przecież to jest te timingi, ty głupie ty.
Trudno wejście.
Ta, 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 jest tu na pingu.
O, gdzie? A, tam.
Za murkiem.
Uuu. Demon, nie rób tak.
In blue. Jest u mnie, jest u mnie, spala go, spala go, kurwa. O kurwa.
Ja pierdolę.
Aha, to Kali.
No i
Tak chichrasz tam do siebie.
Mam fajnego shotguna, chcesz zobaczyć?
Para, pa, pa.
Guys, I just got black eyes for Twitch gun. I am very happy.
Dobra, kurwa, mutuję go.
Very happy, guys.
Jakiś Turek.
Very, very masz muta, elo, elo.
O ty dziwko.
Ho, ho, ho.
<laughs>